Z Ewangelii według świętego Marka. Wtedy Piotr wziął go na bok i zaczął go upominać. Bardzo elegancko zachowuje się ten Piotr, który nie chce swojego Boga upominać publicznie, tylko zaprasza go na prywatną rozmowę i dyskretnie mu tłumaczy, w czym się myli. Ta elegancja Piotra jednak w niczym nas nie przekonuje, bo widzimy wyraźnie, jak bardzo się pomylił. Upomina Boga, bo Bóg nie postępuje zgodnie z wyobrażeniem Piotra. Ile razy robimy taką głupotę? Mówimy Bogu, co ty sobie wyobrażasz? Przecież wyraźnie ci wytłumaczyłem, jak ma być. Wyraźnie ci wytłumaczyłem, jaki masz być. Takiego się ciebie spodziewałem i inny nie wchodzi w grę. Odpowiedź Jezusa jest bardzo brutalna, bardzo emocjonalna i trudno się dziwić. Jezus wie dobrze, że żaden Bóg urojony, wyobrażony Bóg na nasze podobieństwo nas nie, nie zbawi. Bardzo potrzebujemy Boga prawdziwego, takim, jakim On naprawdę jest. Tylko taki Bóg może da na, dać nam sens życia i dać nam życie wieczne. Do zobaczenia jutro.